Jutro wyjeżdżam, a jeszcze nie zrobiłem filmiku śmieci, których poznajdywałem. Takiego wilka. O. Nie wiem, jak to zrobić, żeby pod światło nie było. Z tej strony też jest pod światło. Taka puszka. Co tam jeszcze się na wynalazł za śmiecie. Taki plasticzek. Puszka Tigera. Puszka Tigera. Śmieć. To jest od tych gum, co kiedyś były. Kapselek taki. Śmieć. Plomba taka dość nietypowa. Przewodnik. W przewodniku mam kwiatka. Bifa. Żem sobie wziął z automatu. Był drogi, ale byłem cholernie głodny. Kolejna plomba. Naklejka. Do not remove this packing. Książka o recyklingu. Z takiej szafy, gdzie się książki brało. Instrukcja. Tu miałem kwiatka wiśni, ale też do wyrąbania. To też. Tu inne śmieci. Tutaj park w Paryżu, czy gdzieś tam. Nie wiem, gdzie to. Kartka, kartka. No i jeszcze inny worek ze śmieciami. Kurde, sporo tego. Znalazłem dość sprawny uchwyt. Taką miotkę. Tutaj uchwyt na balony z Happy Meala. Test mój na koronawirusa. Plomba. Złota plomba z Menzisa. Rzadkość. Maska. Plomba taka dość ciekawa. Nietypowa. Kolejna plomba taka już była. Tu kawałek plasticzka. Śmieć, śmieć.
Bletki, samochodzik z Kinder Niespodzianki albo McDonalda, a raczej jego część, kapselek, kawałek plastiku, cyna, plomba, rzadko się z taką spotyka, zapalniczki, Menzies, inna plomba, plomba, kawałek plasticzku, plomby. Tych ja zbieram najwięcej, bo one mają miękki drucik. Mi się spodobały. Inna plomba, inna plomba, ta plomba. Tu jest spławik, czy jak to się tam nazywało. I tu mam jeszcze trochę śmieci. To jest balonik z McDonalda. To jest rzep. Zakręcany, to mi się przyda. Żeton. Kawałek rurki. Z lizaka chyba. Gwizdek. Takie gówno. Kafelek. Kawałek skóry. To nie wiem, co to jest, ale pewnie coś od papierosa. Kawałek tego. Taka guma. Plomba. I w zasadzie to wszystko. Tutaj możemy się jeszcze przyjrzeć temu parkowi, gdzie to jest. Futerskopę, nie wiem, gdzie może to być. No i tyle, wszystko. O, gigantyczna paczka papierosów zaintrygowała mnie.